Witajcie na kanale WOW Handmade and Crafts i dzisiaj przychodzę do Was z tarantulą, którą możecie wykorzystać na różne sposoby, nie tylko dopiąć w formie broszki do mojego topu. Kto jeszcze topu nie widział, serdecznie zapraszam, kliknijcie tutaj, jeżeli chcecie zrobić sobie taki spider web mesh crop top. Tyle aż trzeba użyć tych angielskich nazw, żeby wyszukać podobne stylizacje na YouTubie. No i właśnie takim zwieńczeniem, wisienką na torcie tego topu jest tutaj ten spiderek. Top i spiderek jest robiony szydełkiem numer pięć z Alize Cotton Gold. Jeżeli nie chcecie broszki, możecie na przykład poprzypinać sobie mniejsze spiderki robione na szydełku cztery, cztery i pół. Tutaj wzdłuż tej bluzki na dole to jest taki kolejny pomysł, a ja tego zrobiłam przy Was, czyli z Wami, po to, żeby na przykład wykorzystać go do przypięcia na spince, na włosy albo jakiejś innej, mniejszej i wtedy można go sobie wpiąć we włosy, żeby wszyscy myśleli, że, że nam się przyplątała jakaś tarantula. Można go też posadzić na zrobionej przez siebie takiej szydełkowej dyni, liściu albo jakichś innych ozdobach, które właśnie goszczą w tym okresie w naszym domu. Także nie przedłużając, jeszcze powiem Wam, z czego go zrobiłam. To jest Yarn Art Shetland, szydełko numer pięć i pół. Możecie zrobić na szóstce, bo on jest taki dosyć zwarty, szybki, prosty, łatwy. Także zabieramy się do pracy. Ale zanim to, proszę Was, nie zapomnijcie o wspieraniu kanału, jeżeli chcecie więcej darmowych projektów, więcej darmowych tutoriali. Komentujcie i lajkujcie filmy, bo jest to bardzo, bardzo ważne. Pozdrawiam serdecznie i miłej zabawy. Podstawą do zrobienia naszego pajączka jest kółko z dwunastu słupków wydłużonych, robionych na Magic Circle. Także zaczynamy od Magic Circle i niestety jest to ważne, bo no, kuper tego pajączka tutaj, on musi być mocno zaciśnięty, a w przypadku robienia czterech, trzech, czterech oczek może zostać nam dziura. Także nawijamy nitkę. Ci, którzy jeszcze nigdy nie robili Magic Circle, mogą zajrzeć tutaj dokładnie w ten link, który się Wam pokaże i przećwiczyć. Także robię Magic Circle.
Robię, troszeczkę sobie zmniejszę ten circle. Robię jeszcze raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę i zaczynam wyrabiać dodatkowe jedenaście słupków wydłużonych, czyli tak jakbym robiła słupek, nabieram nitkę, przechodzę przez środek okręgu, przeciągam nitkę, mam pętlę, nitkę, nawi-, czyli nawinięcie pętlę i przechodzę przez pierwszą na raz, przez pierwszą i drugą nitkę na dwa i te dwie ostatnie na trzy razem. W ten sposób mam już dwa słupki w moim okręgu. Pierwszy z oczek łańcuszka, drugi wydłużony i robię jeszcze dwanaście. Kiedy mam dwanaście słupków na okręgu, wchodzę w to czwarte oczko tutaj z, w słupku z łańcuszka i zamykam okrąg oczkiem ścisłym. Oczywiście ściągam środek na maksa. Mogę tutaj od razu igłą wrobić sobie tą nitkę i najlepiej, tylko jej nie odcinajcie, najlepiej zrobić to od razu. I kolejna rzecz, jaką będziemy robili, to słuchajcie, robimy coś takiego. Przechodzimy jeszcze raz przez to samo oczko, przeciągamy nitkę i robimy pół słupek. To będzie tył naszego pająka. Odwracam, bo chcę, żeby mi się wywinęło w tą stronę. Odwracam sobie na lewą stronę i teraz słuchajcie, robię oczko ścisłe w co drugim oczku, czyli robię pierwsze, to będzie nasze pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Robię w co drugim słupku oczko ścisłe, ale nie za mocno zaciskam. Kolejny słupek pomijam i w kolejnym robię oczko ścisłe. Pomijam, oczko ścisłe, kolejny pomijam, oczko ścisłe, ten pomijam i robię oczko ścisłe. Zawsze się wywija nie w tą stronę, ale nie ma tutaj e, nic złego się nie dzieje. I teraz dochodzimy do naszego Tutaj początku, czyli to mieliśmy pominięte, to teraz wchodzimy tutaj, gdzie mamy takie ściśnięte oczko i sprawdzamy, czy mamy na około sześć oczek. Jak macie siedem, to się nic nie, nie stanie. Yy, mamy teraz taki bąbel, czyli ten nasz odwłok to jest tył. Tutaj robimy sobie, możemy właśnie zrobić jedno oczko łańcuszka i jeszcze raz przejść, żeby on miał taki kuperek. No i teraz przechodzimy tutaj do tych bocznych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przechodzimy do bocznych oczek oczkiem ścisłym. Tu jest zaciśnięte w następne. Oczkiem ścisłym i w tym pierwszym robimy dwie nóżki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka na pierwszą nóżkę. Mogą być dłuższe. I teraz wracamy tutaj, kładąc ten nasz łańcuszek na plecki i pod te takie pojedyncze żeberka przerabiamy oczkami ścisłymi, wracając do środka. Każde jedno aż do samego tutaj kupra. Tutaj mamy takie ostatnie właśnie przy. Wygląda w ten sposób. I teraz robimy jeszcze raz przejście przez to samo oczko. Możemy zrobić w tą, możemy zrobić w tamtą. Tu jest kuperek, to będziemy robić do przodu. Czyli jeszcze raz tu robimy oczko ścisłe, czyli już tak przy-, przytwierdzamy tą nóżkę, zabezpieczamy ją i w tym samym oczku tutaj od kupra robimy znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Możemy tą zrobić trochę dłuższą, osiem. I znowu wracamy od naszego szydełka, drugie oczko, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i ostatnie, żebym się dobrze wbiła, to lub to ciaśniejsze. siedem. Przechodzę jeszcze raz przez to oczko, gdzie te nóżki się zaczynają i zaciskam. Mam dwie. Przechodzę do następnego oczka oczkiem ścisłym i robię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem oczek. Bo teraz będę robiła najpierw dłuższą, a potem krótszą nóżkę. Znowu sobie odwracam łańcuszek i zaczynam od tego drugiego wypustka od szydełka i wracam do środka, czyli będę miała tutaj siedem oczek, no bo to ósme to jest nawrotka. Sześć i siódme tutaj przy samym kuperku, przy łańcuszku. I znowu wracam do tego oczka tutaj z boku naszego pająka, przerabiam, że tak jakby przytwierdzam oczkiem ścisłym tą łapę i znowu robię dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka i robię kolejną krótszą nóżkę. Nasz pająk ma w tej chwili cztery łapy, jak już możecie sobie tutaj zobaczyć, może bardziej w tą stronę, bo tu mamy pętelkę. Także odwracamy go znowu. Łapa jest już przytwierdzona i w kolejnym oczku zrobimy mu głowę, czyli przechodzimy najpierw oczkiem ścisłym, zaciskamy, robimy raz, dwa oczka łańcuszka, nawijamy nitkę. No i teraz zrobimy takiego popcorna, czyli robimy jeden słupek do połowy, Drugi słupek do połowy, no i zależnie od tego, jaką tą głowę dużą chcecie, to możecie zrobić czwarty. Zaciskamy mocno tutaj ten nasz pączek popcorn i tutaj w tej chwili musimy tak złapać to oczko i tutaj, czyli mm, tak jakby jedną stronę tej pętelki tu wcześniej i drugą stronę tej pętelki i sobie tą głowę, o właśnie tak robimy takiego, tak, składamy na pół tego naszego popcorna. Przechodzimy do czwartej pętelki oczkiem ścisłym. Nasza główka wygląda w ten sposób. Tu już mamy oczko ścisłe i w kolejnych dwóch oczkach robimy znowu nóżki, czyli tu i tu przed naszym kuprem, tak? Tu są dwa oczka. Po prostu z tych sześciu oczek robimy w dwóch dwa, w dwóch oczkach robimy po dwie nóżki, czyli cztery, a z tyłu i z przodu robimy głowę i ogonek. No to przechodzimy znowu teraz do wykonywania łapek dokładnie w ten sam sposób, jak robiliśmy wcześniej. Zaczynam od siedmiu oczek łańcuszka, później ośmiu, ośmiu i siedmiu. Widzimy się na końcu, bo w zasadzie nasz pajączek będzie gotowy. Kiedy nasz pająk ma już osiem nóżek, wracamy tutaj właśnie do naszego początku, czyli do pajęczego kuperka. Zaciskamy oczkiem ścisłym, przekładamy jeszcze raz nitkę i nasz pająk jest gotowy. Możemy odcinać. Teraz tą naszą początkową nitkę tutaj z środka ściągamy, po to, żeby trochę mu ten kuper spłaszczyć. Niby nóżki sobie jakoś tam formujemy, żeby się nie skręcały w jedną stronę, no bo szliśmy w jednym kierunku, więc żeby nóżki były w drugą stronę, to trzeba było po drodze obciąć nitkę i zaczynać tego pająka z drugiej strony, ale to się można wtedy pogubić. Słuchajcie, bierzemy i sobie normalnie robimy supełek i jak tego pająka tutaj zaciśniemy, to ten kuper nam się ściągnie w dół. Noga mu się zawinęła. I możemy sobie te nitki właśnie zostawić, żeby móc tego pająka przywiązać do tego, do czego nam on będzie potrzebny, czyli w przypadku broszki do mojej bluzki. Ten ma długie nogi i jest wyjątkowo niesforny. Taki kątnik trochę. Ja, ja pająków nie lubię, więc powiem Wam szczerze, że nawet się tego brzydzę, a zrobiłam go, a zrobiłam go sama. Także osiem nóżek, odwłok i teraz można go sobie w zasadzie do dołu. Ten pająk jest jeszcze za mały, bo to trzeba by było zrobić grubszą włóczką, ale e, wiecie o co chodzi. Tutaj można sobie teraz tymi nitkami przez oczka tego pająka przywiązać. To już w dowolny sposób, jak tam znajdziecie na to metodę. Myślę, że tutaj najlepiej by było go przywiązać do góry, a potem jeszcze przypiąć. To tyle, jeżeli chodzi o spinkę, taka tarantula na głowie. No myślę, że to jest fajny pomysł też na Halloween, żeby, żeby zrobić. Natomiast tutaj, oj przepraszam, uderzyłam Was w głowę. <laughs> Tutaj mamy naszą bluzkę, no i mojego pajączka. Dopnę sobie jakoś tak, w zasadzie powinnam zrobić to na jolce, bo wtedy będę lepiej widziała. Tutaj widzicie, chyba zostawiłam większą przestrzeń, a nie, to jest głowa, czyli nie zostawiłam. Ok, tutaj są te nogi bardziej rozdzielone, tak mi się wydaje, może się mylę. To sobie teraz go tutaj gdzieś przywiążę właśnie za te moje nitki, a później wykorzystując właśnie te same nitki, jeszcze szydełkiem od lewej strony Przyszydełkuję tutaj to oczko do, nie wiem jeszcze czy, czy poniżej, czy dwa poniżej, tutaj z tym oczkiem zepnę, po to, żeby mi ten pająk nie latał, jest za nisko, nie latał, tak? Także mam nadzieję, że ten tutorial był przydatny. No nie, tutaj jest tych nitek teraz za dużo, ja to muszę zrobić na manekinie. Także jak to ma wyglądać, widzieliście na zdjęciu. Słuchajcie, miłej zabawy, róbcie te tarantulki i widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych tutorialach. Pa, pa.